W kontekście Trybunału też i rozmowy z sędzią Dalkowską, ona powiedziała, że podpisany przez prezydenta budżet jest sprzeczny z konstytucją, bo zakłada niemal tam zerowy budżet, czy jakiś obcięty o ileś tam milionów budżet Trybunału i nie ma na pensję, ale wspomniany przez ciebie prezes Święczkowski powiedział, no to ja zacznę od niewypłacania stanów spoczynku.
Mhm.
Czyli pierwsi <laughs> dostaną po tyłku ci, którzy krytykują Trybunał Konstytucyjny, tam sędzia, nie wiem, Stępień między innymi, czy Andrzej Zoll, to są wszyscy sędziowie z Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku, Rzepliński, którzy dostają za stan spoczynku ogromne pieniądze.
No, Andrzej Rzepliński, tak.
Takie jest polskie prawo, że sędziowie w stanie spoczynku dostają ogromne pieniądze i on powiedział, że od nich zacznie. Jeśli zabraknie mu kasy, to oni jako pierwsi.
No ale tam naprawdę ograniczenie budżetowe jest praktycznie do zera, więc dla sędziów to chyba <laughs> ani dla jednych, ani dla drugich nie wystarczy.